Cześć, to Plaga dzisiaj, witam was na Q and A. Zapraszam was do oglądania. Pierwsze pytanie, czy masz jakieś zwierzę? No, mam psa. Ile czasu chciałbyś żyć? Yy, no nie wiem w sumie. Ile masz lat? trzynaście. Skąd pomysł na nagrywanie na E T? A to ciekawe pytanie. Yy, skąd pomysł? A ciekawe pytanie, bo chciałem sobie pozarabiać w przyszłości w sumie. To taki cel był na nagrywanie na E T. Dobra, następne tutaj Coca-Cola czy Pepsi? Yy, Pepsi chyba. Psy czy koty? Psy. Twój ulubiony piosenkarz? Yy, nie mam. Izrael czy Palestyna? Palestyna. Imię twojego zwierzaka, o ile go masz? Kleo. No tak mój pies się nazywa. Ziemniak czy kartofle? Ziemniaki czy kartofle? Kartofle. Ulubione danie z kuchni śląskiej. Kluski śląskie. Ulubiony smak lejsów. Pstrągi paprykowe. Pozdrowisz? Tak, pozdrawiam cię. Następne ulubiony youtuber. Albo Nowarchia, albo Asewek. Ulubiona gra? A O C, A O C dwa. Na ile subów pokażesz twarz? Może dziesięć koła? Nie wiem. Co sądzisz o Hexim? E, a powiem tak, nagrywasz na... Y, Hexi nagrywa Skibidi Toilet. Ostatnio usunął te praktycznie wszystkie swoje odcinki, nie wiem dlaczego w sumie. I tak to, no to nie wiem. No to w sumie mogę tyle powiedzieć. Dlaczego Plaga jest... Dlaczego jestem Sigmą? Co to za pytanie w ogóle? Co to, ja nie wiem. Co to... Myślałem, że będą jakieś normalne pytania, a tu <laughs> jestem Sigmą, no nieźle. Jestem Sigmą, no. No nie wiem w sumie. W sumie wy możecie ocenić. Ja myślę, że... Yy, że jestem, bo robię nieraz powalone kontenty. Czy masz Discorda? Yy, nie mam. Jak nie masz Discorda, to dlaczego? Yy, w dźwięk dzwonienia. Jesteś niewolnikiem, bo do ciebie wszyscy dzwonią. To to jest powody, dlaczego nie chcę mieć. Bo już miałem i już się przekonałem, co to jest. I po prostu do ciebie wszyscy dzwonią, czy te, czy masz chwilę pograć. To jest tylko tyle.
Następne pytanie, Lech czy Legia? Yy, nie wiem w sumie, chyba Legia. Najpierw płatki czy mleko? No oczywiście, że płatki. Najpierw Coca-Cola czy Pepsi, to już było, czyli Pepsi. Kto gasi światło w lodówce? Na pewno nie ja. No to to by było na tyle z tego Q and A. Dziękuję wam za oglądanie. Napiszcie, czy się podobało. Tutaj na wszystkie pytania odpowiedziałem. Jak chcecie, to macie. No to pa pa.